Jest gołąbeczek Bucik z tą nóżką bidulek. A to widać wszystko ok. Poje sobie dzisiaj dobrego ziarna. No, gdyby tam coś z tą nóżką się działo nie tak, to bym go próbowała z powrotem złapać, ale no ale to widzę, że, że jest dobrze. Jest dobrze. Się wzmocni jeszcze, ziareczka poje. Widać sobie radzi, upały były. Dzisiaj trochę popadało. Poszłam jeszcze raz po ziareczka, to Bucik tak indywidualnie prawie. Gołąbki tutaj mają w innym miejscu posypane, a on tutaj, tutaj sobie wyżej zbiera ziarka.